Oferta, dokumenty ZUS, Urząd Skarbowy i KRK składane w postępowaniach o zamówienie publiczne. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym poniedziałkowym kwadransie zamówieniowym. W każdy poniedziałek, co 2 tygodnie na moim kanale YouTube, Facebooku oraz stronie internetowej www.zampubliczne.pl. Moją intencją jest to, aby przekazywać dla Państwa wiedzę dotyczącą zamówień publicznych w prosty, zrozumiały dla wszystkich sposób. Dlatego też w każdym odcinku będziecie Państwo mogli usłyszeć wiele przykładów, które pomogą zrozumieć omawiane przeze mnie przepisy. Proszę o pozostawienie w komentarzach propozycji kolejnych filmów szkoleniowych. Przypominam, że poniedziałkowe kwadranse zamówieniowe są emitowane w każdy poniedziałek co 2 tygodnie. Ponadto na moim Facebooku co czwartek pojawiają się już filmiki pod nazwą Co na to zamawiający? Zabawa polega na przedstawieniu przeze mnie pewnego stanu faktycznego. Państwa zadaniem jest jego przeanalizowanie i udzielenie odpowiedzi, w jaki sposób powinien postąpić zamawiający. Ja nazywam się Edyta Pietras, od 16 lat zajmuję się zamówieniami publicznymi zarówno po stronie zamawiających, jak również wykonawców. Jestem autorką artykułów poświęconych zamówieniom publicznym. Należę do Polskiego Stowarzyszenia Zamówień Publicznych. Drodzy Państwo, chciałabym przypomnieć w dzisiejszym odcinku zasady składania trzech dokumentów, jakim jest oferta, dokumenty z Urzędu Skarbowego, ZUS oraz KRK. Oczywiście wszyscy wiemy, że oferta musi być złożona w postępowaniu krajowym w postaci elektronicznej i opatrzona podpisem zaufanym lub osobistym, albo w formie elektronicznej, podpisana podpisem kwalifikowanym. Natomiast w postępowaniach powyżej progów unijnych podpisem jedynie kwalifikowanym. Niestety zdarzają się przypadki, że wykonawcy składają dokumenty, które nie są albo w ogóle podpisane podpisem elektronicznym, bądź składają ofertę bez pliku podpisu. Moi drodzy, zgodnie z artykułem 781 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego do zachowania elektronicznej formy czynności prawnej wystarcza złożenie oświadczenia woli w postaci elektronicznej i opatrzenie go kwalifikowanym podpisem elektronicznym.
Uchybienie wymogowi opatrzenia oferty kwalifikowanym podpisem elektronicznym niesie za sobą skutek w postaci nieważności oferty. Taki sam skutek niesie za sobą złożenie oferty bez pliku podpisu w sytuacji, gdy załączenie tego pliku było niezbędne dla stwierdzenia, czy oferta została podpisana. Świadczy o tym, drodzy Państwo, wyrok Krajowej Izby Odwoławczej z 10 marca 2021 roku o sygnaturze akt 419/21. Izba zwróciła uwagę, że wykonawca podpisał trzy pliki, w tym formularz oferty kwalifikowanym podpisem elektronicznym zewnętrznym. Stąd zamawiający, aby stwierdzić, że oferta została złożona prawidłowo, powinien być w posiadaniu zarówno plików podpisywanych, jak i plików podpisów. Brak tych ostatnich jest niestety nieusuwalnym uchybieniem i stanowi podstawę do odrzucenia oferty wykonawcy na podstawie artykułu 226 ust. 1 punkt 3 ustawy Prawo zamówień publicznych z uwagi na niezgodność z artykułem 63 ustawy Prawo zamówień publicznych. Oczywiście nie ma możliwości wówczas takiej oferty uzupełnić. Przypominam również, że Urząd Zamówień Publicznych wydał opinię prawną, w której wskazuje zasady opatrywania oferty podpisem elektronicznym. W zależności od wartości zamówienia podpis musi być kwalifikowany, osobisty bądź zaufany. Urząd Zamówień Publicznych wskazuje, że opatrzenie samego formularza do złożenia, zmiany, wycofania oferty za pośrednictwem mini-portalu bądź ePUAP nie jest równoznaczne z podpisaniem pliku oferty. Podpisanie formularza porównano do podpisania koperty z ofertą. Natomiast, drodzy Państwo, w świetle przepisów prawa dopuszczalne jest doręczenie elektronicznego zaświadczenia z Urzędu Skarbowego w postaci wydruku pisma odzwierciedlającego jego treść. Mówi o tym artykuł 144b paragraf 1 Ordynacji podatkowej. W przypadku elektronicznego zaświadczenia natomiast ZUS może być ono wykorzystywane w formie wydruku przez płatnika składek, który je uzyskał zgodnie z artykułem 50 ust. 4a ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych. Rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z 30 grudnia 2020 roku w sprawie sposobu sporządzania i przekazywania informacji oraz wymagań technicznych dla dokumentów elektronicznych oraz środków komunikacji elektronicznej w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego lub konkursie wskazuje dwie zasady co do formy składania dokumentów.
Jeżeli dokument został wystawiony jako dokument elektroniczny, to zamawiającemu należy przekazać taki oryginalny dokument. Nie ma potrzeby, aby wykonawca czy też członek konsorcjum, podmiot udostępniający zasoby oraz podwykonawca dodatkowo opatrywał go swoim podpisem elektronicznym, kwalifikowanym, zaufanym czy też osobistym. Natomiast jeżeli dokument wystawiono w postaci papierowej, to należy przekazać zamawiającemu cyfrowe odwzorowanie tego dokumentu opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Przypominam, że w przypadku postępowań o wartości równej lub przekraczającej progi unijne jedynie kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Jeszcze raz powtórzę, w krajowych zaufanym, osobistym lub kwalifikowanym. Wówczas wykonawca, członek konsorcjum, podmiot udostępniający zasoby, czy też podwykonawca, jak również mocodawca w przypadku pełnomocnictw, składając podpis elektroniczny na dokumencie, poświadcza zgodność jego cyfrowego odwzorowania z dokumentem w postaci papierowej. W przypadku elektronicznej informacji z KRK wnioskodawca otrzymuje archiwum w formacie zip zawierające plik XML z odpowiedzią, plik z kwalifikowanym podpisem elektronicznym odpowiedzi oraz wizualizację odpowiedzi w formacie PDF. Ten cały plik należy przekazać zamawiającemu. Błędem jest przekazywanie wyłącznie pliku PDF z wizualizacją. Drodzy Państwo, na stronie e-platformy KRK wyjaśniono, że wydany dokument ma postać pliku XML, który można zapisać na informatycznym nośniku danych, na przykład na pamięci USB, płycie CD, DVD. Wizualizacja zaświadczenia możliwa jest przy wykorzystaniu funkcjonalności eKRK. Wydruk nie jest dokumentem. Proszę o tym pamiętać. Drodzy Państwo, za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Proszę o informację, czy dzisiejszy odcinek był dla Państwa pomocny. Proszę również o subskrybowanie mojego kanału na YouTubie. Jeszcze raz zapraszam do odwiedzenia mojej strony na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia za 2 tygodnie.